Widzowie.
Widzowie, polecam wam kanał Jasiu Nowacki.
Więc daj go.
Dopiero zaczyna, tak samo jak ja. Yy, ale on niestety nie promuje mojego kanału, bo nie chce. Ale ja go zapromowałem.
Nie, subskrybowałem, co kłamiesz?
No zasubskrybowałeś, ale nawet nie powiedziałeś widzom, jak się nazywam.
On się nazywa Takie Gry.
Nazywam takie gry. Mamy. Możecie pisać je na ankiety.
Widzowie, jest Esunia, wiecie. A czemu ja gram Edgarem?
No ja pierdzielę, ja Hanka wziąłem!
Czemu ja gram Edgarem, widzowie?
Ja nawet nie wiem, ja nawet nie wiem jak...
Wiecie? Czemu ja gram Edgarem?
Ja nie wiem nawet dlaczego ja wziąłem Hanka, jak ja nie umiem nią grać.
No po co mi? Widzę typa.
Bu, bi, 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 idź, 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 szybko, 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 szybko.
Czekaj, zaraz naskoczę na nich.
Czekaj tu, ale on cię widzi.
Bum! Pik, pik.
No i giniesz.
Dobra, jeden dead. Widzowie, pomocy. Dobra, jestem sam.
O kurde, ginę, ginę, ginę.
Bo mnie ten debil.
Oj. Aj, aj, aj.
Uciekaj.
Sercu widzera. Ja nie umiem grać Hankiem, naprawdę. Ja pierdzielę! Szybko, o kurde, o kurde, o kurde, zabił, o kurde, zabił.
Uważaj, zaraz będę. Dobra, jestem, jestem, jestem.
<laughs> Chowamy, o kurde, o kurde.
Dobra, co wy chcecie ode mnie? Od nas uważaj.
No ja pier... Wiesz, ile to teraz będzie bić? Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Czekaj, ja na niego zaraz naskoczę.
No nie!
Bulwickę.
Chodź mi pomóc, Jasiu, Jasiu!
Idę.
Pomóż! Pomóż!
Jestem tu.
Ja pierdolę, ginę!
Mi też coś dał, debil.
No ja pierdolę. Brawo! Jasiu, brawo. Nie pyta.
Widzowie, będę grał teraz. Pam.
Pam i sram.
Widzowie, zgadnijcie, na kogo zbieram.
Gramy rankedy, a nie to. Jest rankedy, a nie to.
Res. Abu.
Dobra. O, jest. Ej, będę mógł grać. Dobra. Łopo.
Co gramy?
W co gramy? Co to jest? Co to jest?
To jest nowa. Zadyma. Biorę tego.
Zadyma. O kurde, ale eziutka.
Biorę tego. Dobra.
Ja biorę Serge'a.
Dawaj, dawaj.
No nie! Mogę wziąć z tego wina. Ty, ale dobra tam.
No, ja też mam Gina odblokowanego. Łatwo.
Easy win, easy win.
Dobra, ja...
W ogóle ty masz takiego skina, to nie dziwnego jakoś.
Nie zesraj się.
Mocy tam bardziej. U, japa, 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 japa. Jasiu, chodź pomóż nam, pomóż nam.
Będę mieć piłę.
Bo ja zginąłem.
Pik, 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 pik.
No i co w związku z tym, że będziesz miał piłeczkę, jak ty zaraz zginiesz?
Idą do nas.
One screen, one screen, one... Pomóż!
Dobra, nie ma. No, przez kolegę jednego.
No nie! Przez ciebie!
Nie, bo ja...
Przez ciebie, przez ciebie! One screen, one... O kurde, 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 pyk, nie pykło mi!
Brawo.
Sorry, Jasiu, Jasiu, błagam, ugraj to. A i dwa.
Co?
No przez ciebie. Brawo, Jasiu. Dawaj, zagraj ponownie. Jasiu, dlaczego jest sześć? Ja pierdolę. Co za typ. No jak teraz gramy w to. Uuu, uuu, uuu.
A czemu ja mam koronkę nad główką?
Uuu, uuu. Co?
Czemu ja mam koronkę nad główką?
Weź go usuń.
A ty możesz?
Nie. Bo ty jesteś... No bo jak, ma, jak masz koronkę, Jasiu.
No Dobra.
O nie! Ty miałeś go usunąć, a nie ty wybieraj to, co on chce.
Dobra, ja mu wybiorę najgorszą.
To są najlepsze. Nie, nie gram. Ja mam to gdzieś. Ja pierdzielę, Jasiu, nie przeklinaj, bo mi film jeszcze zbanują i ci. Co za typ?
Mores.
Poczekaj, bo mi coś tutaj nie gra. Jasiu, nie! Mieliśmy nokauta wbijać. No Jasiu, no! Ranked. Ja chcę rankeda.
Kurwa B.
No już nie przeklinaj na filmie, bo mi go usuną. To ja to wiedzę, bo dopiero zaczynasz, ale mi też go usuną.
Ty nie nagrywasz.
Nagrywam.
No Faktycznie.
Dobra, ja potem.
Dobra, ja.
Jasiu będzie mógł też grać w, bro, w tego, we Fortnite'a. Ja tej możliwości na razie nie mam. Podważenie no na razie. On screen.
Widzowie, jutro będę nagrywał z Fortnite'a albo dzisiaj jeszcze.
No nie będziesz mógł. Co za telewizor będziesz im nagrywał? Byś musiał sobie zainstalować Epic Games i na moje konto się zainstalować na telefonie. Nie?
Nie muszę na...
Nie?
na...
No musisz! Bo Jaś, tak ogólnie widzowie, to Jasiu nie ma konta tutaj na telefonie, ale ma to na Xboxie, on nie umie tego połączyć.
Albo... Nie zesraj się. Michał, nie zesraj. Dobra, cichaj. Umiem, tylko nie chcę.
Tylko, tylko że teraz spodnie. Kurwa, nie zestraj się ty.
No, co przeklinasz?
Tak robię tak samo jak ty, ty kurwa.
A.
Chodź koło mnie.
Nie no, oni ile mają tego gówna?
Chodź koło mnie.
Dobra.
Hello, moto!
Rzucam. Hello, no to.
Pam, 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 pam. Pierdol się. Nie lękaj się. Nie bój się.
Podejdź.
Jestem przyjacielem! Kurwa, nie jestem przyjacielem.
Podejdź!
Idź po tego grada.
A. Dobra, zabili mnie. Ale chuje. Widzowie, my ogólnie zaraz idziemy na dwór.
O nie, nie, nie idziemy! Ty, do, ty idziesz, nie ja.
Idziemy, idziemy.
Bo ja dopiero, wiesz, wróciłem do szkoły, a ty już chcesz iść na dwór.
Ta na pewno.
No tak, na pewno.
Czemu oni tak mocno biją?
No też nie wiem właśnie, dlaczego oni tak dziwnie biją mocno. Może dlatego, że mają zaprojektowane postacie, a nie tak jak ty.
Dawaj, bierz te.
Bierz, bierz to, bierz to! Bierz to! Chodź, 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 chodź i nie, nie wychodź już.
Oni mają.
Ciao, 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 ciao! Ja go byle, ja go byle, ja pierdolę! Idź, idź, idź i to bierz, idź i to bierz. Dobra. Ja idę wam tam pomóc. Jasiu, chodź do naszej bazy. Chodź do naszej bazy!
Mamy siedem.
Ale chodź do naszej bazy!
Dobra. Oni, oni wszyscy już mają mal...
One s- Jasiu, uważaj, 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 uważaj!
No panie.
Uważajcie, uważajcie! O panie, no! No i przed dzięki tobie przegraliśmy. Bo zamiast iść do bazy, to musieliście tam ten... Całkiem co innego robić.
Nie, bo nas tu jeszcze jest. Cztery.
No ja pierdzielę, no i co teraz, no i co teraz?
Ubiję go.
No i brawo tobie, brawo tobie. Jeszcze raz. Dawaj, zagraj to.
Ja mam brąz trzy na kimś.
Jak brąz trzy.
Normalnie, ale to...
Dobra, dawaj go to.
Ja dałem.
Nie dałaś. No co oglądasz?
A nie mogę?
Jezu, ale cringe.
Fin, fin, fin.
Fin, fin. A pokaż, ile masz nagrywania. dziewięć minut, a ja tylko osiem.
Fin, fin.
To ile ty już nagrywasz?
dziewięć minut.
No ale jak?
Normalnie.
Jak ja nagrywam osiem?
No bo ja, bo ja nagrywałem wcześniej od razu. Bo ja zacząłem wcześniej nagrywać.
No chyba tak. Może.
Czemu my tak w ogóle głupie rzeczy nagrywamy na odcinku?
Normalna rzecz. Kurde.
Ej, rozwaliłem ich!
Ale będą leżeć jak debile.
Nadedłem. Nie przeklinaj, no.
I got this girl. I wanna whoop you my hoe. I swear now on the street I wanna whoop you my hoe. Bi, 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 bi. Bi to.
O, jakieś gówno jest.
Dobra, idziemy. Idę do was na pomoc.
Ja zaraz będę mieć pół moc.
Idziemy na pomoc. Idziemy.
Idziemy na po. Ej, ja mogę iść do nich.
Feel like this. Pum, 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 pum.
Ja mogę do nich.
Feel like pum,
Już Niewidzialny. Ja mogę do nich iść.
Jakim cudem? Bi, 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 bi.
Dobra, nara. Skibidi. Widziałem, że my użyć ultra, nie?
A b, b, Impra! Kurwa, impra, ja pier... Szmata.
No może nie przeklinać na odcinkach. Rybocie. Dobra, daję niewidzialna.
A ty kurwa jesteś?
No kurwa, oni mnie widzą.
No to no jak, no jak cię uderzą, no to cię widzą.
Pierdolę. Dobra, deadly.
Idź, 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 idź się ukryć. Klon, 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 klon. Klon i pod, podejdź do niej.
Dobra, niewidzialność.
Weź ją bij, weź ją bij. Oni teraz cię widzą, widzą cię, widzą, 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 widzą. Nie?
Oni mamy więcej od nich.
No ale oni zaraz nas przegonią.
Dobra, daję super moc. Dobra, jestem u nas w kółku. Dobra, oni, mamy dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ching, ching, nazywają go.
A wiesz, że oni nam czasami nabijają. Dobra, brawo.
No nie, dzięki mnie wygraliśmy.
Nie, oni nam nabijali, jak byli na naszym.
Nie.
Brąz trzy.
Nie, to tak nie działa.
I co? I jaką masz teraz?
Ale co brąz trzy?
Ja mam brąz trzy, bocie.
Uwa mówi ty jakiś dziwny.
A wiesz, że wczoraj trafiłem legendarnego?
A na czym masz brąza trzy?
No wszystkim.
Ja pi... Co ty... Jasiu, wiesz co ja mam?
Nie.
Na Franku mam srebro dwa.
No zaraz będę mieć. Dobra, dawaj go to.
Czekaj, bo mesę robię.
Co robisz?
Robi tutaj mi się.
Co?
O, brawl, dawaj go to. <laughs>
To se ja se zaglam.
No ale, ale ty jesteś.
Dobra, widzowie, glamy w coś. Knockout, dobra, łatwiutko. Widzowie,
O,
powiedzcie mi, czy chcesz grać w Brawla. Jak nie, to jesteś no jest najgorszy Brawl, tak trochę, ale nie.
e, Wiktorii, e, widzowie, e, tyle, że Jasiu uważa, że Fortnite, że kocha Fortnite'a, więc jest gejem jakimś komputerowym, a ja, a ja nie lubię żadnych gier takich bardzo, więc ja nie jestem gejem komputerowym, a on jest.
Sam jest gejem komputerowym.
To by było na tyle w tym odcinku, bo Jasiu mnie zdenerwował.